Ci, którzy zasługują na pamięć i cześć, powinni otrzymać taką pamięć i cześć, ze względu na to, że zrobili tak dużo dla Polski, oddali swoje życie, swoją krew, aby nasza ojczyzna była wolna, aby nasz naród był prawdziwie wolny. Oczywiście to była długa walka, zasługują więc na to, abyśmy o nich pamiętali.
Więc po pierwsze dlatego, że czuję się Polakiem, tak? I przez wzgląd na historię warto pamiętać o tych ludziach, którzy walczyli za wolną Polskę, którzy przez tą władzę komunistyczną byli zepchnięci, uważani za zbrodniarzy, a to tak naprawdę oni walczyli o tą wolność. I oczywiście takie marsze muszą być organizowane po to, żeby ludzie pamiętali, żeby oni nie przepadli, bo jeśli po nich nic nie zostanie, to po nas tym bardziej.
Zadawałeś to pytanie innym osobom, to pomyślałem o jednym. Nie dlaczego ja tu jestem, tylko dlaczego jest tu tyle ludzi. I dlaczego jest ich aż tak mało? Mogłoby być więcej tych ludzi i to właśnie jest pokazanie tego, że te marsze są potrzebne. To, że jest potrzeba serca. O to właśnie chodzi, nie? Za mało ludzi tutaj jest, ale i tak są ci, którzy są tutaj, bo kochają swój naród, nie? I ten marsz jest poświęcony, można nawet zobaczyć, jest pełno banerów. Jest poświęcony komuś, kto walczył o to, że dzisiaj tutaj swobodnie możemy się spotykać, możemy przejść ulicami Olsztyna. Ale takich marszy pewnie w całej Polsce jest teraz więcej, nie tylko tutaj. Ale i tak jak na takie wielkie miasto jest nas za mało. Trzeba walczyć o to, żeby właśnie nas było więcej. I o to walczyli wtedy, a dzisiaj my walczymy tym marszem o to, żeby nas było następnym razem jeszcze więcej.
Bo kocham Polskę. Trzeba pamiętać o żołnierzach wyklętych.
Dlaczego? Bo chcemy uczcić pamięć bohaterów. Się powinno kultywować, tak? Pamiętać o tym, że możemy mówić po polsku i że to zawdzięczamy właśnie im. Między innymi żołnierzom wyklętym.
Patriotyzm jest dla mnie obroną ojczyzny przed wrogiem. Jest dbaniem o dobro naszej ojczyzny. Bóg, honor, ojczyzna.
Czy uważasz, że takie marsze jak ten, który mieliśmy dzisiaj, są potrzebne?
Tak, uważam, że takie marsze są bardzo potrzebne, ponieważ jak widzieliśmy, przybyło bardzo dużo osób, jest wspólna integracja całego społeczeństwa. Razem będziemy bronić naszej ojczyzny.
Jest dla ciebie patriotyzm?
Patriotyzm jest dla mnie rzeczą bardzo ważną. Od zawsze, odkąd pamiętam, razem z rodzicami występowaliśmy przy różnych demonstracjach i świętach. Patriotyzm to rzecz, która jest u mnie głęboko w sercu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Staram się zawsze przeżywać wszystkie święta. Staram się wspierać państwo polskie, oczywiście nowymi sposobami patriotyzmu, mianowicie podatki, te sprawy.
Patriotyzm czymś naturalnym, co tak naturalnie wyniosłem z domu rodzinnego.
A czy ksiądz uważa, że takie marsze jak dzisiaj się odbył w Olsztynie są potrzebne?
Tak, zwłaszcza po tylu latach zapominania, czy jak to po prostu się wprost mówi, od bohatera dnia dzisiejszego, wyklinania tych ludzi z rzeczywistości. One są potrzebne, żeby po pierwsze przypomnieć, po drugie wpoić też ich postawy współczesnemu społeczeństwu.
Okej.
Czym dla mnie jest patriotyzm? Dla mnie patriotyzm to codzienność, to codzienne czyny, takie jak choćby wychowywanie dzieci tak w duchu patriotycznym. Jestem młodą mamą, więc przykładam się do tego, żeby moja córka znała hymn, flagę Polski i inne symbole narodowe, żeby znała wiersz Władysława Bełzy, Kto ty jesteś Polak mały. To dla mnie codzienna taka walka, choćby na szczeblu również nauki. Uczymy się po to, żeby kraj ten miał elitę, żeby ta elita wiedziała, jak krajem rządzić, żeby dokonywała słusznych decyzji. Patriotyzm jest też oczywiście przy świętach, takim jak dziś. To jest przyjście na marsz, to jest założenie biało-czerwonej opaski, wzięcie biało-czerwonej flagi i prezentowanie się godne. Było po to, by uczcić żołnierzy wyklętych, tak? I innych bohaterów narodowych. Tym jest dla mnie patriotyzm. I dodam na koniec, patriotyzm to jest biało-czerwone serce przede wszystkim. Oczywiście, nie tylko marsze są potrzebne. Marsze to jest pewien element promocji, jakby przypominania, tak? Potrzebne jest bardzo wiele, wiele rzeczy. Wystawy w szkołach, wychowywanie właśnie młodego pokolenia poprzez przypominanie im o tym, że ci bohaterowie byli, no zwłaszcza przez to, że przez cały okres PRL-u byli oni sprowadzani do tytułu bandy, faszystów i nazistów, tak? A byli tylko osobami, którzy walczyli o suwerenny kraj, o suwerenną Polskę i o wolność. O taką, którą walczyli podczas II wojny światowej i nie chcieli się zgodzić na kolejnego okupanta. Więc uważam, że oczywiście marsze są potrzebne, wszystko, co związane z bohaterem, z bohaterami, z patriotyzmem jest potrzebne. I nie tylko na ulicach, ale również w szkołach, w kościołach, w różnych środowiskach lokalnych.
Patriotyzm, kurczę, no i tu jest właśnie problem. Nie wiem, jak to określić. To jest coś, co jest w sercu dla naszej ojczyzny. No to jest miłość, nie wiem, no nie chcę przesadzić, ale wydaje mi się, że to jest miłość taka jak do dzieci, nie? Jak do dzieci, do rodziców, no, o Boże kochany, są bardzo potrzebne, bo mogę tak, bo jest próba przecież zeszmacenia naszej ojczyzny, tak? Najpierw lewackie, te genderowskie jakieś tam wrzuty, teraz kolejna islamizacja. No więc trzeba ten patriotyzm, właśnie tą miłość do ojczyzny, do bronienia ojczyzny budzić w młodych ludziach, tak? No bo my starzy już praktycznie ubywamy, nasze szeregi są coraz mniejsze, nie? Także was nadzieja jest, żeby pielęgnować właśnie ten patriotyzm i miłość do ojczyzny i te idee, i pamięć historyczną. Nie wolno zapominać o tym, co było, prawda? Bo to jest ważne. Ludzie zostali niszczeni, A, brak słów, bo tu łza wokół się kręci.
I to, co robimy z kolegą, to dyktuje to, co musiał przejść mój ojciec. Przyjechał z internowania z Niemiec i pierwszy dostał 9 miesięcy wyrok. Tylko dlatego, że był oficerem wojskowym i nie chciał wstąpić do Armii Ludowej. Nie chciał się dać zeszmacić. I to jest to, co trzeba utrzymać. Historia jest bardzo ważna. Gdzie się podzieli oficerowie ZOMO, którzy robili ścieżki zdrowia. Gdzie ci ludzie są? Zabrać przywileje emeryturki takie, ciepłych generałów i tak dalej, bo to jest nieprawda, że oni znikli. Oni są. I ci ludzie muszą odpowiedzieć za swoje. Za darmo przechodziłem ścieżki zdrowia w stanie wojennym? Nie ma sprawy, tego nie daruję.
Patriotyzm? A, już kiedyś, niedawno ktoś mnie o to pytał. Patriotyzm w tak jak najprostszej definicji wydaje mi się to wtedy, kiedy jednostka jest zdolna poświęcić się dla dobra ogółu, dla dobra narodu. Tak mi się wydaje. Tak bym to scharakteryzował, jeżeli to miało być faktycznie taka krótka definicja.
Jak oceniasz ten marsz, który właśnie przed chwilą zakończył się, Marsz ku czci pamięci żołnierzy wyklętych?
Z całą pewnością, no może nie z całą pewnością, ale jestem zdeterminowany, żeby to stwierdzić. Chyba pobiliśmy rekord frekwencyjny z zeszłego roku. Myślę, że spokojnie było tutaj ponad 500 osób. 500, 600, tak bym szacował, tak jak szacowaliśmy. Cóż, no marsz przeszedł troszkę inną trasą niż tą standardową, ale uważam, że trasa troszeczkę ciekawsza, urozmaicona, bo mieliśmy okazję złożyć wieniec również pod pomnikiem Armii Krajowej. Z roku na rok widać coraz większą, taką pozytywną tendencję, nie? Z roku na rok widać coraz większe zainteresowanie tą tematyką. Dlatego nie zwalniamy tempa, jedziemy dalej za rok. Zgromadzimy jeszcze więcej ludzi.